Ciao a tutti, cześć wszystkim, benvenuti sul mio canale. Witajcie na moim kanale. Ja jestem Monika z Keep Italian i zapraszam Was na krótką lekcję języka włoskiego. W dzisiejszym odcinku poznamy słownictwo związane z telewizją. I tak, la televisione to po włosku telewizja. Ale uwaga, jak to we włoskim mamy również drugie słówko, czyli la T V. To też telewizja. Czyli w języku włoskim możemy powiedzieć la T V albo la televisione. Przy czym uwaga, w sumie to la T V jest już coraz częściej używane, coraz częściej, coraz bardziej spotykane. La T V to nic innego po prostu jak skrót, tak, od televisione. Em, tutaj warto zwrócić uwagę, że, e, T V jest napisane wielkimi literami i tutaj warto o tym pamiętać. Oczywiście, <laughs> jeżeli się pomylimy i napiszemy z małymi, to nic się nie stanie, świat się nie zawali i tak dalej, ale warto o tym pamiętać. Ok, to teraz idziemy, mm, poznać kolejne słówka i kolejnym słówkiem będzie il televisore. Il televisore to nic innego jak telewizor. Kolejnym słówkiem to il telecomando, czyli pilot, pilot do urządzenia. Może być, e, to pilot do telewizora, pilot do, e, wieży, e, czy pilot do bramy wjazdowej i tak dalej. Il telecomando, czyli pilot. Kolejnym słówkiem, albo wyrażeniem w sumie bardziej, to guardare la T V, czyli oglądać telewizję. Telewizję. Tutaj zauważcie, że właśnie mamy użyte la T V, nie la televisione, ale oczywiście jeżeli powiecie guardare la televisione, to też będzie poprawnie. E, ale częściej, tak jak wspominałam wcześniej, używamy guardare la T V. Kolejnym, e, wyrażeniem będzie spegnere la T V, czyli wyłączać telewizję. Generalnie spegnere oznacza, e, wyłączać, gasić. I na przykład możemy również powiedzieć spegnere la luce, czyli wyłączyć, zgasić światło, albo spegnere il fuoco, czyli po prostu zgasić ogień. Mm, kolejnym słówkiem będzie accendere la T V, czyli włączać telewizję. Accendere oznacza po polsku włączać i tu możemy powiedzieć też również accendere la luce, czyli włączać światło. Mm, możemy nawet powiedzieć, że najpierw włączamy światło, a później włączamy, em, telewizor, czyli prima accendiamo la luce e poi dopo accendiamo la T V. Czyli najpierw włączamy światło, a później włączamy telewizję, telewizor, telewizję.
Mm, kolejnym wyrażeniem to fare zapping. Zapping jest oczywiście zapożyczony z języka angielskiego. To nic innego jak szybkie przeskakiwanie z kanału na kanał. Fare zapping. Cambiare canale to zmieniać kanał telewizyjny, tak? Czyli jakiś program, jakiś film w telewizji. Jak nam coś nie odpowiada, to po prostu cambiamo i, cambiamo canale, czyli zmieniamy kanał, cambiamo canale. Zmieniamy kanał. Kolejnym wyrażeniem to alzare il volume. Alzare to mm, il volume to oznacza po prostu podgłośnić. Alzare samo w sobie oznacza e, podnosić coś, tak? E, czyli na przykład alzare la borsa, czyli podnosić torebkę, alzare le mani, czyli podnosić ręce do góry, tak? E, I tak dalej. Mamy teraz abbassare il volume, czyli przyciszyć. Abbassare to nic innego jak coś obniżyć albo po prostu opuścić, w sensie nie, nie opuścić jako rzucić, ale, ale coś opuszczać, tak? Czyli coś, co schodzi w dół, przemieszcza się w dół. I teraz mam dla Was pytanie. Vi piace guardare la tivù? Lubicie oglądać telewizję? Dajcie koniecznie znać tutaj w komentarzach. Dajcie też znać, czy znaliście te słówka, znaliście wyrażenia, czy lekcja Wam się podobała. Tak jak wspominałam, teraz będzie już tutaj cyklicznie, przynajmniej raz w tygodniu. A natomiast ten odcinek również pojawi się na Spotify, ale w piątek. A więc alla prossima, do następnego, grazie, ciao ciao!